Witam w kolejnym pasjonującym filmiku na tym kanale. Na początku chciałbym przeprosić za odgłosy, które nieraz się będą wydobywać, no ale cóż, takie są uroki mieszkania w bloku. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować masło do twarzy z polskiej firmy LaQ o pojemności 50 ml. Jest to masło z serii Kozioł z Poznania, wygładzające, jak widać, pysk. Robota oczywiście ręczna, 99% składników naturalnych. Wygładza pysk bardzo fajnie, pachnie odżywczo, a pudełeczko prezentuje się tak. W rogu możecie zobaczyć, jak wyglądał cały zestaw, który otrzymałem oczywiście w prezencie za wygraną w konkursie wielkanocnym. Otrzymałem również żel pod prysznic oraz mydełko w kostce, wszystko firmy LaQ z serii Kozioł z Poznania. Ja już to masełko pokażę, użyłem, czego się nie robi dla was i mogę go użyć po raz drugi. Zatem bierzemy się za nakładanie masełka. Masełko ma taką konsystencję twardego kremu. Pachnie męsko, ładnie. Jest w takiej plastikowej puszeczce, a nakłada się je. Tylko wezmę mało, bo już nałożyłem. Nie chcę się później świecić.
Wziąłem naprawdę niewiele, a czuję, że świetnie działa. I od razu człowiek staje się piękniejszy. Także polecam firmę LaQ, bo nie tylko posiada w swoim asortymencie masła, żele i mydła, także posiada olejki do brody, no i w ogóle kosmetyki dla kobiet oraz dla mężczyzn i dzieci. Zresztą wszystko będziecie mieli na dole w opisie. Także ja dziękuję bardzo Wam za obejrzenie i życzę znośnego. Na razie, cześć!